Nowy dzień naszego życia. Podnieś oczy, poproś o ducha, uśmiechnij się, bo Pan jest z tobą, Pan jest ze mną. Dzisiaj w Ewangelii Jezus nam mówi takie słowa. Napisane jest u proroków. Oni wszyscy będą uczniami Boga. Jesteś uczniem, jesteś uczennicą Boga i dzisiaj o tym chcę wam powiedzieć, ponieważ jest to możliwe, że jestem uczniem Boga przez Ducha Świętego. To Duch Święty w nas pracuje i nas poucza. To Duch Święty nas wypełnia i pokazuje nam drogę. Być uczniem Boga, uczennicą Boga, to być człowiekiem Ducha. Przez Ducha Bóg nas uczy. Uczennica Boga, uczeń Boga to ten, kto słucha. Ten, kto chce słuchać nauczyciela. Jesteśmy nastawieni na to, żeby w ciągu dnia przez różne wydarzenia, różne sytuacje słuchać, co mówi Pan. Przez relacje do rodziców, relacje do dzieci, relacje w pracy, przez naszą modlitwę osobistą. Czego dzisiaj uczy mnie Pan? Co On mi dzisiaj pokazuje? Jaką przestrzeń do kochania mi daje i jak do tego zaprasza? Jaką daje im przestrzeń do przebaczenia, do bycia w spokoju, do bycia w Nim zanurzonym całym. Pan Jezus tego od nas chce. Uczeń i uczennica Jezusa, wrażliwi na słuch, na Słowo Boże, wrażliwego ucha, rozpoznający głos Pana. To jest nasze zadanie jako uczniów. Rozpoznawaj głos Pana. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha, bo uczeń Twój słucha. I zapraszam, żebyśmy dzisiaj byli cały, cały dzień z tą świadomością. Jestem uczennicą Boga, jestem uczniem Boga. Chcę słuchać Jego słowa i je wypełniać, bo do Niego należę jako uczeń, uczennica Boga. I na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj będzie oczywiście pieśń Daj mi usłyszeć Twój głos, natomiast chcę Was zachęcić, żebyście byli patronami Mocnych w Duchu. Patronite tutaj, kto jeszcze z Was tego nie zrobił, nie kliknął, to bardzo zachęcam do takiej formy wsparcia tego, co robimy. Wielkie dzięki, dziękuję Wam za to. A tutaj jest utwór Daj mi usłyszeć Twój głos. Pomódlmy się nim dalej, żeby przedłużyć bycie w obecności Bożej i cały dzień słuchaj. Do zobaczenia.